Szlachetna, ale i ważna idea dla dobra połączyła Organique oraz Etno Cafe, by wykorzystać odpady, które powstały podczas palenia kawy oraz jej zaparzania.
Stworzyliśmy dla Was zestaw, dzięki któremu będziecie mogli przyrządzić swój kosmetyk. Chcieliśmy dać kawie drugie życie.
Trzymamy się odpowiednich proporcji, sześć gramów kawy na sto mililitrów gorącej wody. Teraz czekamy, żeby delikatnie kawa się przesączyła. Mamy gotową kawę.
Fusy możemy wykorzystać do zrobienia peelingu. Dodajemy glinkę Ghassoul. Jeśli chodzi o oleje, używamy olei wysokiej jakości. Pora na dodanie olejku zapachowego. Otrzymaliśmy peeling, który możemy użyć po to, aby wygładzić skórę, odżywić ją i wypielęgnować.